Proszę tylko wybielić, nic więcej, nic mniej. A potem bum, nadwrażliwość, pretensje, pani mi coś uszkodziła. Wybielanie to nie kosmetyka. To procedura chemiczna, która wymaga diagnostyki, kwalifikacji i planu. Czy zęby są zdrowe? Czy pacjent nie ma nieszczelnych wypełnień? Czy dziąsła są w dobrej kondycji? Czy wie, że wybielanie nie działa na plomby, mosty, licówki? Pacjentce zależało na białym uśmiechu przed ślubem. Nie poinformowała, że ma dwie nieszczelne jedynki. Po zabiegu silna nadwrażliwość, oskarżenia, negatywna opinia. Co robić, by nie mieć kłopotu po wybielaniu? Kwalifikuj. Zrób dokładne badanie i dokumentację. Ustal realne oczekiwania i podpisz zgodę. Skontaktuj się z pacjentem jeden do dwóch dni po zabiegu. Prewencja eskalacji. Wybielanie nie robi się samo. Nadwrażliwość, rozczarowanie i skargi to często efekt pominięcia kwalifikacji, wywiadu i edukacji pacjenta. Nie jesteś usługodawcą, jesteś terapeutą. Obserwuj Dentellence.